Twoje radio gra cuda każdego dnia.
Witaj! Niedziela 23 marca. Twoje radio gra cuda każdego dnia. Oglądaj, posłuchaj i zobacz, jak Bóg przemienia Twoje życie. Zacznij żyć. Jest takie przysłowie, jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz. Można by to przenieść na kontekst rozważań o tym, jak nasze wyobrażenia kształtują nasze życie i czy oraz jak wyrwać się z tego błędnego koła. Marek Aureliusz powiedział, nasze życie jest takie, jakim uczyniły je nasze myśli, a w Psalmie 94 czytamy, Pan zna myśli ludzi, bo są marnością. Tak, one mogą nas pogrążyć i zgotować nam życie, jakiego wcale nie chcemy. Dlatego, po pierwsze, stań pod światłem i pozwól się zbadać. Pozwól, by Duch Święty pokazał ci, jak bardzo się ograniczasz. Poddaj się Bożej uwalniającej mocy. Możesz się modlić. Badaj mnie, Boże, i poznaj serce moje. Doświadcz mnie i poznaj myśli moje. I zobacz, czy nie kroczę drogą zagłady, a prowadź mnie drogą odwieczną. Psalm 139. Po drugie, zwróć uwagę na swoje myśli i na to, co mówisz. W liście do Koryntian czytamy: zmuszamy wszelką myśl do poddania się w posłuszeństwo Chrystusowi. To może być bolesny proces, bo jesteśmy przyzwyczajeni do naszego sposobu myślenia. Ale Bóg chce przeprowadzić detoksykację. Pragnie dać ci nowe spojrzenie, nowe zrozumienie, nowe otwarcie. Zapytaj, czy to, co myślisz, jest prawdą, czy może jedynie twoim wyobrażeniem rzeczywistości. Czymś, co wypływa z niezaleczonych zranień, z trudnych doświadczeń. Bóg chce otworzyć twoje oczy na to, jak żyjesz i jak możesz żyć. Pragnie pokazać ci nową perspektywę, a potem odbudować na nowo twoje życie. Po trzecie, przyjmij życie, jakie dla ciebie zaplanował Bóg. Może jak wielu innych zadajesz sobie pytanie, jak mam dalej żyć? Poza dotychczasowym życiem, ograniczonym do twojej wyobraźni, jest życie, o którym nawet nie marzysz. Przygotowane dla ciebie przez Boga od początku. Życie pełne, bo ukryte w Nim, w Bogu, który nie jest niczym ograniczony, którego perspektywa jest szeroka, którego kreatywność jest niezgłębiona. Bo wszystko, co się narodziło z Boga, zwycięża świat, a zwycięstwo, które zwyciężyło świat, to wiara nasza. Pierwszy list Jana, rozdział 5. Panie, w Twoim zwycięstwie chcę żyć. Pomóż mi w tym. Usuwaj to, co niszczy moją radość i pokój. W imieniu Jezusa. Amen. Opracowanie Andrzej Till i Bogusia Król. Dziękuję, że jesteś.
Twoje radio gra cuda każdego dnia.
Byłem zamknięty w swoich myślach, mój własny cień prowadził mnie. Patrzyłem w lustro pełne lęków, nie widząc światła w szarej mgle. Ale głos mnie wołał, mówił: wstań, twemu życiu nadam blask. Zacznij żyć, podnieś wzrok, jestem światłem, jestem Bogiem. Zrzuć ciężary, odrzuć strach. Bo ja mam plan. Słowa jak kajdany wiązały mnie. Myślałem, że nie znaczę nic. Lecz On przyszedł, otworzył mi oczy, dał nową siłę, zmienił moje myśli. Teraz wiem, że mogę biec. Jego miłość niesie mnie. Zacznij żyć, podnieś wzrok. Jestem światłem, jestem Bogiem. Zrzuć ciężary, odrzuć strach. Ja mam dla ciebie plan. Nie muszę już pytać, jak mam żyć, bo On ma dla mnie nowy styl. Niebo otwarte, zwycięstwo jest w nim. Jezus prowadzi, więc idę w tym. Zacznij żyć, podnieś wzrok. Jestem światłem, jestem Bogiem. Zrzuć ciężary, odrzuć strach. Ja mam dla ciebie plan. Zacznij żyć, podnieś wzrok. Jestem światłem, jestem Bogiem. Zrzuć ciężary, odrzuć strach. Twoje życie ma mój plan. O, Panie, w Tobie chcę żyć. Twoja miłość niesie mnie.
Twoje radio gra cuda każdego dnia.
Kochani, mamy dla Was coś specjalnego. Najlepszy komentarz pod Waszym ulubionym utworem publikowanym na naszych trzech kanałach nagrodzimy najnowszą składanką uwielbienia Christian Culture Music Hits luty-marzec 2025 roku. W konkursie biorą udział wszystkie Wasze ulubione utwory muzyczne z serii Christian Culture Music Hits 2024 i 2025 roku. Jak wygrać? Posłuchaj swojego ulubionego utworu. Napisz w komentarzu, jak Cię poruszył i dlaczego warto go słuchać. My wybierzemy najlepszy komentarz i nagrodzimy go wyjątkową muzyką. Masz czas do 31 marca 2025 roku. Dziel się, komentuj, inspiruj. Niech muzyka uwielbienia rozbrzmiewa w sercach wielu.
Słuchasz Christian Culture. Chrześcijańskie radio dla Ciebie.
Kusi mnie grzech, kusi mnie świat, szeptem woła, bym zrobił ten krok. Obietnice jak złoto lśnią w blasku gwiazd, lecz serce woła, to tylko mrok. Ale Ty dajesz siłę, nie walczę sam, wśród pokus wyjście pokazujesz nam. Bo Ty jesteś wierny, Panie mój, nie zostawiasz mnie w chwili prób. Choć burza w sercu, Ty dajesz znak, że mogę iść, nie muszę się bać. Złudne blaski gasną, ich echo cichnie. Świat obiecuje, lecz duszę rani. Lecz gdy wzywam Cię, słyszę Twój głos. Jesteś światłem w najciemniejszej nocy. Bo Ty dajesz siłę, gdy walczę sam. Wśród pokus wyjście pokazujesz nam. Bo Ty jesteś wierny, Panie mój, nie zostawiasz mnie w chwili prób. Choć burza w sercu, Ty dajesz znak, że mogę iść, nie muszę się bać. Niech upadną łańcuchy, co trzymały mnie tak długo. Ty dajesz wolność, Twoja łaska silniejsza jest niż grzech, bo Ty jesteś wierny, Panie mój. Nie zostawiasz mnie w chwili prób. Choć burza w sercu, Ty dajesz znak, że mogę iść, nie muszę się bać. Więc idę dalej w Twoim świetle, bo wiem, wyjście dałeś mi.
Słuchasz Christian Culture. Chrześcijańskie radio dla Ciebie.
Apokalipsa dzień po dniu. Seudat Micwa. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Apokalipsa, rozdział 3, wiersz 20. Dzisiaj ludzie mogą wziąć ślub w ciągu kilku minut, nawet w okienku w Las Vegas. Ale w przypadku hebrajskiego ślubu proces zawierania małżeństwa trwał co najmniej rok. Kiedy mężczyzna był zaręczony z kobietą, zawierali ze sobą przymierze, a następnie rozstawali się, aby pan młody mógł zbudować dla swojej narzeczonej specjalną komnatę w swoim rodzinnym domu. Panna młoda nie wiedziała, kiedy narzeczony powróci. Musiała więc zawsze być gotowa na to, aby go przyjąć. Po powrocie pana młodego odbywała się ceremonia zaślubin, po której następowała siedmiodniowa uczta zwana Seudat Mitzwa, która oznacza dosłownie ucztę przykazania i odnosi się do celebracji, która towarzyszy ważnym, religijnym lub życiowym wydarzeniom. Była to więc bardzo radosna okazja do świętowania w tym wyczekiwanym od dawna dniu. Pismo Święte przedstawia wesele jako metaforę. Oblubieniec reprezentuje Chrystusa, a oblubienica Jego Kościół. Zostaliśmy drogo kupieni, bo krwią Chrystusa. 1 Piotra 1,19. Obecnie żyjemy w okresie przejściowym, gdy oblubieniec przygotowuje dla nas niebiański dom. Idę przygotować wam miejsce, a gdy przygotuję, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie. Jan 14, 2-3. Nie znamy dokładnej daty powtórnego przyjścia Chrystusa. Mateusz 24, 42. Dla chrześcijan Seudat Micwa dopiero nadejdzie. W oczach Chrystusa, naszego oblubieńca, który oddał za nas swoje życie, mamy ogromną wartość. Czy pragniesz podtrzymać przymierze pomiędzy tobą a Nim? Czy będziesz gotowy przyjąć Go, gdy zapuka do twoich drzwi? A może troski tego świata będą zbyt głośne, abyś mógł Go w ogóle usłyszeć? To panna młoda wybiera, czy otworzyć drzwi. Chrystus nie wejdzie niepożądany. To od nas zależy, czy wesele się odbędzie.
Wieczerza małżeńska odbywa się tylko wtedy, gdy panna młoda jest gotowa i chętna. Ma to zastosowanie nie tylko podczas powtórnego przyjścia, ale także teraz. Duch Święty nieustannie puka do drzwi twojego serca. Czy pozwolisz mu wejść? Przyłącz się do krótkiej modlitwy. Jezu Chryste, pomóż mi każdego dnia otwierać przed Tobą drzwi mojego serca, aby moja lampa była gotowa i płonęła, kiedy wkrótce wrócisz. Do dalszego studiowania Księga Zachariasza, rozdział 2, wiersz 10, Ewangelia Mateusza, rozdział 25, wiersze od 1 do 13, Apokalipsa, rozdział 19, wiersz 9.
Twoje radio gra cuda każdego dnia.